Ustaw remarketing na sklepie, oczywiście z główną kreacją, ale również też z innymi wariantami. W momencie, kiedy ktoś wejdzie na Twój sklep internetowy, przykładowo z reklamy, którą zobaczył na Facebooku czy na Instagramie i widzi Twój sklep internetowy po raz pierwszy, jest spore prawdopodobieństwo, że nie dokona tego zakupu. Ustawienie remarketingu to jest tak naprawdę piętnaście minut może pracy w Meta Ads, często nawet bardzo niskim budżetem, ponieważ remarketing możemy ustawić nawet na pięć dolarów dziennie, natomiast będziemy docierali do wszystkich osób, które były u nas na sklepie internetowym i teraz kluczowe jest, żeby zastosować kilka różnych kreacji, ponieważ jeśli zachęciliśmy tego klienta na samym początku przykładowo tą naszą kreacją zwycięską na zimny ruch, no to potem w momencie, kiedy ta osoba była na naszym sklepie, dodała na przykład do koszyka, ale jeszcze nie kupiła, w remarketingu dobrze by było na przykład wrzucić kreację typu unboxing, czy jakieś testimoniale, czy jakiś U G C, ponieważ w tym momencie już ten klient wie, czym nasz produkt jest. Teraz trzeba go najzwyczajniej w świecie przekonać do zakupu, więc wtedy tworzymy kolejne kreacje marketingowe i w remarketingu możemy właśnie docierać tymi kreacjami.